No, mamy pierwszą rybę, ledwo otworzyłem. Siemanko wszystkim, słuchajcie, zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Dwie godziny przed pracą mam, no i postaram się złowić coś na federka. Zobaczymy, co się będzie działo. Także no nie ma dużo czasu, ale warto próbować, mamy ten czas, no to spróbujemy go wykorzystać dobrze. Zapraszam was do oglądania, mam nadzieję, że połowię. Method feeder dzisiaj głównie e, koszyczki dwudziestogramowe, przelot i lecimy z tematem. Także zapraszam do oglądania, łapeczka w górę i hej. Słuchajcie, mała woda ma swoje plusy. Tu wędkuję, tam będę łowił, przejdę się tam, zanęcę sobie i wrócę. Zero kombinacji, łyżka i jadę. Tu mam krzaczek, to jest mój znacznik, a tu wędkuję. I lecimy. Oj. Pelecik, żeby ryby się nie nasyciły, a tylko wiedziały, że dostaną tu jeść. Eee, method feeder od Rafisha, truskaweczka. Widzicie, takie bardzo małe porcje, to jest pelet dwa milimetry. Trochę tego wysypałem. Myślę, że spoko. Idę łowić. Słuchajcie, ja tu pukam, pukam wiadro, a tu już ryba. No, mamy pierwszą rybę, ledwo otworzyłem. Nie jest to duża ryba, ale jest. Pewnie jakiś karaś.
O proszę, linek. Piękny lin z rana. Słuchajcie. Kurczę, podbierak jeszcze nie. Ale idzie. Nie jest taki mały. Podbierak w aucie. Dobra, proszę. Piękny lin. Pięknie zapięty w kącik. Dzisiaj będę łowił na pelety, głównie do koszyczka. Same pelety. Truskaweczka tutaj mamy, dwa milimetry. Za dużo może nie. Tu mam jeszcze kryla, ten akurat już jest wstępnie nawilżony. To poczekam, namoczę truskaweczkę i dopiero wtedy dodam kryla. Taka mieszanka kryl z truskawą, zobaczymy. Nasypię więcej. Wstępnie go tu nawilżyłem. Zobaczymy. Mam tu jeszcze pierniczka. A to sobie potestujemy. Będę miał w jednym koszyku kryla, a w drugim piernika i zobaczymy, co się będzie działo. Wkładamy w foremkę. Mamy tutaj czosnek. Zasypujemy o, z górką krylem od Rafisha. Dogniatamy towar. Tak to wygląda. I lecimy.
Mamy rybę. E, pewnie jakiś karp. Coś mi tu chodzi. Myślałem, że nie nagrywam, a nagrywałem. Także branie widzieliście, zacięcie widzieliście. I holujemy, no prawdopodobnie karpika. Ryby mnie denerwowały od rana, bo ryły mi tam, gdzie nasypałem peletu, ale nie brały. Przerzuciłem wszystkie kulki w pudle, ale ryje w brzeg. Ale idzie brzegiem, no. Heh. Szuka zawady. O, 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 o. Widzicie? Szuka zaczepu. Mam nadzieję, że go nie znajdzie. Nie chcę go na siłę ciągnąć, bo ostatnio tak ciągnąłem i po prostu ryby się spinały. Ale chodzi pięknie. Coś mi się tak linem. Linem pachnie. Czyżby lin? Po tej walce to lin, no. Nie, karp. Dobra, mamy karpika. Taka rybeczka, zobaczcie. Słuchajcie, mam następną rybkę. Ale to tu mniej walczy i chyba... Chyba linek? No. Wstawiam na lina. Ale nieduży. Nieduży linek. Tego na klatę. Piękny linek. Stój, maluśki. Ale mały. Dzidziuś.
Widzieliście to grubo. Ja zarzucam zestaw, a tu mi wędkę zabiera drugą. Oj, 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 oj. Co to jest? Ale mi jedzie z roli. Ale jedzie z roli. Muszę przełożyć, bo tu jest lipa. Mamy rybkę. No nie będzie to kilówka, bo coś za mocno chodzi. Oj, oj, oj. Druga wędka mi pojechała, słuchajcie. Aj, spadł. Ryby się odpaliły. Miałem dwie ryby jednocześnie. No, mamy na pewno karpika, bo co by to było innego. Już jest w brzegu. Tak, karpik. Mamy karpika.
Troszkę większy jak tamten. No bardzo ciekawe, że no siedziałem godzinę bez brań, a teraz się zaczęło nagle. Czyli potrzebowały prawdopodobnie bodźca słońca. Teraz patent. Miałem suchy pelet, namoczyłem go sobie. No ale za chwilę kończę wędkowanie i łopatką wkładam sobie z powrotem. I teraz będę miał już nawilżony, gotowy pelecik. Te opakowania są szczelne, mają tu taki yy, tą strunę, woreczek strunowy jest to. Także na kolejne wędkowanie mam już gotowy, namoczony pelecik. Zobaczcie, to sobie wsypuję. Łyżka. Widzicie? Po skończonym wędkowaniu gotowy, nawilżony pelet mamy do następnego wędkowania. A na następnym wędkowaniu nie będę musiał się bawić i nawilżać, bo już jest. Zobaczcie, dwie godziny przed pracą, dwa liny, dwa karpie. Wypuszczamy i lecę do roboty. Szybki wypad, dwie godziny przed pracą dobiegł końca. Udało mi się złowić dwa karpie i dwa liny. No niestety dziś był inny dzień jak poprzednio. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, to na końcu będzie karta do niego i zapraszam do obejrzenia. Wtedy no połowiłem grubo karpi. No albo zrobiła to zanęta, bo wtedy była nie zanęta, tylko pelet, pelet rybny, a teraz łowiłem tak na słodko. No, ale mógł być też dzień, po prostu inne ciśnienie i takie rzeczy. Słuchajcie, e, łapeczka w górę, subskrybujemy kanał. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Oczywiście w opisie filmu macie linki do sprzętu, na który wędkuję. Możecie sobie zobaczyć. No i co? Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was, cześć.